Niedawno przedstawiałem Wam książkę, która moim zdaniem jest jedną z najlepszych do nauki elektroniki. W tym odcinku przedstawię Wam multimetr, który również moim zdaniem jest jednym z najlepszych multimetrów dla elektroników. Tym multimetrem, jak pewnie wielu z Was się domyśla, jest Fluke model 87. Jak pewnie zauważyliście, pojawia się on na moim warsztacie już od jakiegoś czasu. Widać go na wielu filmach. W rzeczywistości mam aż trzy egzemplarze tego multimetru. To możecie sobie zobaczyć. I tutaj również chciałbym zaznaczyć, że nie jest to żadna reklama firmy Fluke. Każdy z multimetrów kupiłem za własne, ciężko zarobione pieniądze. Firma Fluke nie zaoferowała mi żadnej współpracy, a szkoda, bo na pewno bym się zgodził. Mimo to w tym odcinku chciałbym Wam wyjaśnić, dlaczego akurat Fluke i dlaczego akurat z modelem 87 tak dobrze mi się pracuje, dlaczego jest on dla mnie taki dobry. Pokażę Wam też kilka ciekawych i mniej znanych funkcji tego multimetru. Ale zanim opiszę Wam model 87, kilka słów o samej firmie Fluke. Powstała ona już w roku 1948 w Stanach Zjednoczonych, w Springdale i została założona przez Johna Fluke'a, który we własnej piwnicy zaczął produkować mierniki energii elektrycznej dla firmy Hewlett-Packard. Co ciekawe, niejaki David Packard mieszkał razem z Johnem Fluke'iem, kiedy razem studiowali na MIT. Firma Hewlett-Packard była bardzo zadowolona z produktów pana Fluke'a i złożyła u niego kolejne zamówienia. W roku 1964 firma, która była już nieźle zadomowiona na rynku amerykańskim, zaczęła sprzedawać swoje produkty poza Ameryką i wkrótce stała się czołowym producentem sprzętu pomiarowego dla elektroniki. W roku 1969 firma wyprodukowała pierwszy multimetr cyfrowy, był to model stacjonarny, a w roku 1977 powstał już słynny Fluke 8020, pierwszy cyfrowy ręczny multimetr z charakterystycznymi przełącznikami takimi zakresów na lewym boku przyrządu. Kilka lat potem powstali jego następcy, czyli modele 8020B, 8026, 8060, 62 i podobne. Na początku lat 70. powstał Fluke 75, wyglądający już bardziej klasycznie, tak jak na cyfrowy multimetr. Potem powstało już wiele modeli, takich jak 23, 27, 28 i wreszcie w roku 96 wyprodukowano model 87, jeszcze bez dodatkowych cyferek. Od początku ten model był bardzo ceniony zarówno przez profesjonalistów, jak i przez amatorów, głównie elektroników. Z tego co wiem, było kilka odmian modelu 87. Model podstawowy, model z liczbą rzymską 3, to taki jak tutaj mamy. Następnie był też 87.4, trochę inny model niż pozostałe z tej serii oraz chyba najbardziej dzisiaj znany model 87 z rzymską literką 5. I właśnie na tym modelu skupimy się w tym odcinku.
Kilka słów o serii 87, bo było kilka modeli i warto wiedzieć coś w tym temacie. Model Fluke 87 jeszcze bez cyferek pojawił się w roku 1996. Tak jak wspominałem, był to solidnie zbudowany multimetr do zastosowań przemysłowych, przeznaczony dla elektryków i elektroników. Od początku multimetr ten był ceniony za swoją solidność i wytrzymałość, dokładność oraz funkcjonalność. Kilka lat później zaczęto produkcję modelu 87.3, to jest właśnie ten model. Ja tutaj ściągnąłem tą żółtą osłonę. Ten model miał większą dokładność pomiarów trochę niż model 87 bez literek. Dodano wyjmowany pojemnik na baterię. Tutaj się wyjmuje taki cały pojemnik plastikowy oraz możliwość przełączania się na tryb 4,5 cyfry bez potrzeby wyłączania przyrządu, to później Wam pokażę. Model 87.4 pojawił się na przełomie wieków i był to zupełnie inny multimetr niż poprzednie z serii 87. Nawet z zewnątrz to było widać. No i wreszcie około roku 2004, dokładnie trudno mi określić rok rozpoczęcia produkcji, na rynku pojawił się Fluke 87V, czyli wersja piąta. Wersja ta wróciła do korzeni pierwszych modeli 87, czyli jakby ominęła modyfikację modelu 4, który to przekształcił się w modele serii 180. Model 87V to chyba dzisiaj najbardziej ceniony multimetr dla elektryków i elektroników. Oczywiście nie znaczy to, że jest to najlepszy model, najdoskonalszy, najbardziej dokładny. Są oczywiście multimetry, które przewyższają parametrami Fluke'a 87V, ale ten model naprawdę jest uważany przez wielką liczbę użytkowników za najlepszy, najbardziej praktyczny, wytrzymały, niezawodny multimetr, jaki mieli. Również wyniki sprzedaży tego modelu całkowicie to potwierdzają. Ja również muszę przyznać, że bardzo sobie cenię ten przyrząd, chociaż jeszcze niedawno wydawało mi się, że zachwyty na jego temat są na pewno przesadzone. Kiedy jednak przez przypadek stałem się posiadaczem tego modelu 87.3, <clears throat> no to od razu go pokochałem. Wcześniej miałem kilka zupełnie niezłych multimetrów, takich jak na przykład Brymen czy Appa, jednak Fluke 87 to zupełnie inna półka jakościowa. Warto też dodać, że istnieją dwa bardzo podobne multimetry z serii 5, czyli modele 83 z literką 5 rzymskie i 88 z literką 5. Ten pierwszy to model uproszczony, bez True RMS, a ten drugi jest skierowany do napraw typowo w motoryzacji. Ma tam takie specjalne pomiary obrotów silnika i tak dalej. Ponieważ zazwyczaj na warsztacie potrzebne są dwa podobne multimetry, no to po jakimś czasie zakupiłem wersję 87 już w wersji 5 i znowu się zachwyciłem, ponieważ w tym modelu poprawiono wszystkie wady modelu trzeciego, które już zdążyłem odkryć. Zakupiłem zatem bez wahania drugi egzemplarz 87. No i tak do dzisiaj mam aż dwa 87 wersji 5. No i jedną trójkę, którą używam w domu po prostu. Widać zatem, że firma wie, czego potrzeba użytkownikom, czego oczekują oni od dobrego przyrządu pomiarowego i po prostu robią to.
Nie będę Wam szczegółowo wymieniał ani parametrów modelu 87V, ani jego podstawowych funkcji, no bo każdy użytkownik i tak musi się z nimi zapoznać, żeby móc używać go na co dzień. Warto jednak poznać kilka mniej na co dzień używanych funkcji multimetru, bo nie każdy ma czas na zgłębianie się w tajniki manuala. Przede wszystkim multimetr ten ma wytrzymać upadek z wysokości 1 metra na twardą powierzchnię. Wydaje mi się, że ze względu na solidną konstrukcję wytrzymałby on upadek nawet z wysokości nieco większej, ale <laughs> pozwólcie, że nie będę próbował. Może on pracować w temperaturach od minus 20 do plus 55 stopni Celsjusza, zachowując swoje parametry. Multimetr ten niestety nie jest wodoszczelny, ma klasyfikację szczelności tylko IP30, czyli wytrzyma on zapewne krótkie przebywanie na deszczu, czy też lekkie zachlapania wodą, ale absolutnie nie można go w niej zanurzać. Ma on klasyfikację CAT3 dla 1000 V i CAT4 dla 600 V, ale wytrzymuje krótkotrwałe impulsy napięcia nawet do 8000 V. Co ciekawe, jest też model 28.2, który jest w zasadzie funkcjonalnie identyczny jak 87V, ale jest już wodoszczelny i wykonany naprawdę pancernie, ale jest on tutaj znacznie, znacznie grubszy, dużo cięższy i ma on specyfikację, jest wykonany w specyfikacji IP67, czyli jest on odporny nawet na długotrwałe zanurzenie w wodzie, ale niestety model 28.2 jest droższy od naszego 87V. Jeśli chodzi o funkcje rzadziej używane, to na pewno jedną z nich jest przełączanie dokładności wskazań. Po naciśnięciu i przytrzymaniu przycisku podświetlenia multimetr przechodzi do trybu High Res. Normalnie na wyświetlaczu może być pokazane maksymalnie wskazanie 3,3 cyfry, a w trybie High Res może być to wskazanie 4,5 cyfry. To się przydaje przy bardziej precyzyjnych pomiarach. Na przykład zobaczcie, przy normalnym trybie bateria ma napięcie 8,85 V. Jeśli wejdziemy w tryb High Res, to widzimy, że to wskazanie jest bardziej precyzyjne, pokazuje nam 8,846 tysięcznych V. Z trybu High Res wychodzimy poprzez ponowne naciśnięcie na sekundę przycisku lub poprzez wyłączenie multimetru. Kolejną nieczęsto używaną funkcją jest Auto Hold. Wyobraźmy sobie, że mamy obie ręce zajęte i dodatkowo nie mamy możliwości patrzenia na wyświetlacz przyrządu. Wtedy włączamy sobie Auto Hold, dokonujemy pomiaru i wartość naszego napięcia zostaje zamrożona na wyświetlaczu, możemy sobie ją już wygodnie odczytać. Kiedy wejdziemy w opcję pomiaru rezystancji, ja tutaj włączę podświetlenie, a następnie klikniemy dwukrotnie przycisk Range, To mamy możliwość pomiaru konduktancji, czyli odwrotności rezystancji, wyrażonej, jak widzimy, w nanosiemensach. Oczywiście takie pomiary wykonuje się raczej nieczęsto, ale na przykład na jakichś ćwiczeniach z elektrotechniki, czemu nie? Kiedy w trybie pomiaru napięcia przemiennego klikniemy żółty przycisk, to włącza nam się tryb filtra dolnoprzepustowego o częstotliwości granicznej 1 kHz, który pomaga tłumić zakłócenia, które mogą nam czasem fałszować pomiary tego napięcia. Ale trzeba pamiętać, że przy włączeniu tego filtra można nie zauważyć impulsów wyższego napięcia, także przy pomiarach jakichś bezpieczeństwa, no raczej trzeba unikać używania tego filtra. Oczywiście, tak jak każdy szanujący się multimetr, 87V również ma funkcję bipera, które zresztą bardzo fajnie tu działa, z takim fajnym podtrzymaniem, czyli jak krótko byśmy nie zetknęli, to i tak będziemy mieli taki słyszalny dźwięk. I ten w ogóle dźwięk jest taki fajny, przyjemny, niski, o niskiej częstotliwości. Ale czasem chcielibyśmy się z jakichś powodów pozbyć tego dźwięku bipera, czyli sygnalizacji niskiej rezystancji. Możemy to prosto zrobić, kiedy w czasie włączania przyrządu przytrzymamy przycisk bipera. Ja tu włączę podświetlenie. No i teraz nawet w tym trybie, mimo że multimetr normalnie działa jako omomierz, nie mamy już dźwięku wydawanego przez przyrząd. Po wyłączeniu przyrządu i ponownym włączeniu wszystko oczywiście wraca do normy, czyli znowu biper działa. Fluke 87 jest wyposażony w automatyczny tryb wyłączania, czyli po upływie około 30 minut, no jeśli nic nie robimy, to multimetr automatycznie się wyłącza. Czasem zachodzi potrzeba wyłączenia tego trybu, kiedy nie chcemy, aby nasz przyrząd się automatycznie wyłączał. Można to zrobić, kiedy w czasie włączania przytrzymamy żółty przycisk POF, czyli Power Off, i od tej pory przyrząd zostanie włączony, dopóki go albo ręcznie nie wyłączymy, albo nie wyczerpie się bateria. Ten tryb kasuje się oczywiście po wyłączeniu miernika. Fluke 87 ma opcję kalibracji. Wejście w ten tryb serwisowy wymaga podania specjalnego hasła i głębokiej znajomości tematu, dlatego nie będę Wam tego pokazywał. Ale ciekawą funkcją może być opcja sprawdzenia, ile razy ktoś wchodził w taki tryb kalibracji, no bo jeśli kupiliśmy miernik używany, no to może nam to coś powiedzieć o kondycji naszego multimetru, ile razy ktoś go już kalibrował. Aby wejść w ten tryb, w czasie włączania trzymamy przycisk min-max Na ekranie widzimy napis CAL i kiedy tak będzie, naciskamy raz przycisk Auto Hold. Na wyświetlaczu pokaże nam się literka N oraz liczba dotychczasowych kalibracji. W moim przypadku jest to 1, na szczęście, czyli mój przyrząd był kalibrowany tylko raz w czasie produkcji. Nie wciskamy już żadnego przycisku i wyłączamy multimetr. Jeśli chcemy sobie sprawdzić, czy wszystkie elementy na naszym wyświetlaczu są wyświetlane, czy pracują poprawnie, to w czasie włączania trzymamy przycisk Auto Hold i widzimy, że kiedy go trzymamy, to na wyświetlaczu nam się wszyściuteńkie elementy, jakie są aktywne na wyświetlaczu, wyświetlają, a kiedy puścimy, to możemy normalnie korzystać z multimetru. Kiedy w czasie włączania multimetru będziemy trzymać przycisk herców, to nasz multimetr przechodzi do trybu wysokiej impedancji i teraz przy pomiarze miliwoltów na przykład impedancja wejściowa naszego miliwoltomierza będzie wyższa. Czasem podejrzewamy, że w naszym przyrządzie jest przepalony któryś z bezpieczników zabezpieczających na zakresie miliamperów i amperów. Oczywiście zawsze można rozebrać multimetr i sprawdzić to, ale jest na to prostszy sposób. Włączamy na funkcję pomiaru oporu, czyli po prostu na ohmy, nie na biper, tylko na ohmy, i wkładamy tylko jedną sondę, czyli widać, że mamy tylko jedną czerwoną sondę, do prawego gniazda i sondę tą wkładamy od dołu pod kątem do gniazda miliamperów w ten sposób. I na wyświetlaczu powinniśmy uzyskać opór około 1 kiloohma, a jeśli wsadzimy do gniazda ampery, to opór powinien wynieść blisko 0 ohmów. Jeśli tak jest, no to znaczy, że nasze bezpieczniki są dobre. Powtarzam, sondę pomiarową wprowadzamy od dołu pod kątem do gniazda, bo kiedy włożymy ją od góry, na przykład tak jak w ten sposób, to zobaczcie, co się dzieje na wyświetlaczu. To odezwie nam się sygnalizacja błędu gniazd pomiarowych i przewodów pomiarowych. Jak się pewnie domyślacie, multimetr Fluke 87V czy też 5 nie jest przyrządem dla początkujących elektroników. Nie dlatego, że nie spełniałby ich wymagań, a dlatego, że po prostu jest za drogi jak na pierwszy zakup oraz ma masę funkcji, których początkujący raczej nie wykorzystają. Natomiast dla profesjonalnych serwisantów, elektryków i elektroników, a nawet dla zaawansowanych amatorów, ten multimetr jest po prostu idealny. W swojej karierze miałem naprawdę sporo mierników, nie tylko przenośnych, ale dopiero model 87V zadowala mnie całkowicie i nie mam przynajmniej na razie potrzeby używania innego. Pewnie się zastanawiacie, ile on kosztuje. Dużo. Jego cena sklepowa zależy od kraju, w jakim się go kupuje. U nas można go kupić za niecałe 2000 zł, Jako nowy oczywiście. To rzeczywiście sporo, ale ja na przykład za mojego pierwszego 87V używanego, rzecz jasna, zapłaciłem około 150 funtów dzięki uprzejmości mojego przyjaciela Marka z Oksfordu. Drugi kupiłem za nieco mniej, zatem da się. Na eBayu ceny oscylują w granicach od 800 do 1200 zł za używane sztuki, więc to już tak nie przeraża. Rzadko zdarzają się uszkodzone egzemplarze, a to dlatego, że aby ten multimetr zepsuć, trzeba naprawdę się przyłożyć. Przy okazji, wracając do mojego dawnego filmu o multimetrach na tym kanale. Czytałem tam masę komentarzy mocno krytykujących mój pogląd, że za pierwszy multimetr trzeba wydać nieco więcej niż 100 zł. Niektórym się wydaje, że multimetry za 30 zł całkowicie wystarczą do prac z elektroniką. Może i tak, do sprawdzenia bezpiecznika czy napięcia akumulatora, ale jeśli ktoś chce się zajmować tą dziedziną nieco dłużej niż parę tygodni, to i tak wcześniej czy później przekona się, że miernik za 30 zł naprawdę nadaje się tylko do najprostszych pomiarów i wcześniej czy później będzie szukał czegoś lepszego, no o bezpieczeństwie nawet nie wspominam. Zatem dlaczego nie kupić od razu czegoś lepszego, zamiast przechodzić męczarnię z hipermarketowym badziewiem? Po prawie 5 latach od tamtego odcinka nadal uparcie będę twierdził, że jeśli ktoś chce poważnie traktować swoje zainteresowanie elektroniką, to warto od razu zainwestować te 100 czy 120 zł na trochę lepszy multimetr, niż męczyć się z byle gównem za 20 zł. A jeśli ktoś wytrwa i już na dobre wejdzie w świat elektroniki, to na pewno pewnego dnia odkryje, że istnieją jeszcze lepsze multimetry, na przykład takie jak Fluke 87V. Mimo że ten model jest już na rynku ponad 15 lat, nadal jest chyba jednym z najlepszych multimetrów w swojej klasie. Zatem, mimo że ten film nie jest sponsorowany, gorąco polecam zakup tego multimetru dla tych, którzy już przeszli etap tanich, wspaniałych, wszechstronnie wyposażonych i ekstremalnie dokładnych przyrządów, które właśnie wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebujemy, psują się lub fałszują nam pomiary, a my się stresujemy i tracimy czas i pieniądze. Fluke 87 na pewno Wam tego nie zrobi. I tym optymistycznym akcentem kończę już ten odcinek. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, kliknijcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.